Heniek, no ubieraj się! No jak później? Później to będą same chochoły sterczące. Jak ty się chcesz przygotować do zakupu choinki? No to idź na toaletę, Heniek, tylko szybko, bo ja się w tej kurtce ugotuję. To jak ty na dłuższe posiedzenie, to ja zdążę kawę wypić. Jezu, jaka kolejka. Wszyscy przyszli po drzewa, żeby je zatargać do domu i ubrać. Szkoda, że niektórzy sami zapomnieli dołu założyć. Heniek, gdzie ty się patrzysz? Pani ma długie kozaki? No długie. Szkoda, że nic nad nimi nie wisi, chociażby spódnicy kawałek. Ludzie nie przestają mnie zadziwiać. Ty powiedz mi, kto takie 5-metrowe bierze? Chyba że w stodołach mieszkają. Jak tą? Kota w worku? Ja wiem, że choinka w worku, ale jak powyginana będzie, taka albo taka. Pani nie osądza, ja choinkę naśladuję. A bazia będziemy stawiać? Ja nie po to pierwszy raz po 20 latach choinkę na żywo biorę, żeby ją własnym ciałem zasłaniać. No musi odpakować, okręcić, a nie na pałę łysego drąga będziesz brał. Nie wiem, zapytaj się, jakaś jodła kaukaska. 300 złotych? Ogłupieli! Trzeba będzie kaloryfer zakręcić, bo jak się sypnie, to będziesz bombki do pnia gwoździem przybijał. Patrz, jaką ten facet wyliniałą drabinę wziął. Baba go z domu wygoni, albo się sam lampkami okręci i w stojak wejdzie. Ja byłam za sztuczną. Co zapach? Zawsze sosnowym lasem z wuceta spsikałam i sam się zachwycałeś. Ja się dziwię, że ty masz taki polot do naturalności, bo kozaczki tej pani to aż świecą. A pan okręci! Choinkę niesie! Leci z niej. Bubel. A ta druga? Ile ona ma? 2,5 metra? Jak się nie zmieści? 2,5 metra? No to czubek uchertolisz. Na pół pokoju, sam chciałeś las. No ja nie wiem, Heniek, to ty się nie przygotowałeś? Co ja miałam myśleć? Jak otworzę szybę i będę trzymać, ciebie już całkiem popiętroliło? No to daj mi kluczyki, ja wrócę wozem, a ty ją przyciągniesz. Jak się sprężysz, to w pół godziny ci zejdzie, akurat ogórkową podgrzeję. No słucham, Heniek, masz lepszy plan, że tak się mądrujesz? Czym przywiązać? To są dobre rajtuzy, w zeszłym roku kupiłam. Dopiero lakierem spsikałam, żeby oczka nie leciały. No jak się mam czuć? Mróz mi po łydkach lata, ale ważne, że jedziemy. To ja nie wiedziałam, że 2,5 metra to jest tak dużo. Ty, Heniek, to chyba nie jest ta choinka. Żeby to zakryć, to trzeba fotel postawić albo kredens jakiś. Jakie bombki się zawiesi? Chyba wiadra 5-litrowe. Ja wybierałam? A ty gdzie byłeś? Zamkniętymi oczami stałeś? Na kozaki patrzyłeś! Co ty będziesz okręcał, jak tu z każdej strony zad? Trzeba na nią patrzeć zamkniętymi oczami, jak na Karynę. Dobrze, że chociaż nic nie mówi. Wiem, gałęzi się z lasu natnie i się dosztukuje. Co tak się nie robi? Baby rzęsy doklejają, pazury, wszystko. To i choinka nie może? No i widzisz, Heniek, ja to mam łeb. Nie ma brzydkich choinek, są tylko te niedoinwestowane. Niby naturalna, jednak sztuczna. Lucek wąchnął i nie podchodzi. Czuje fałsz. I jak, widziałaś zdjęcie, córcia? No duża. Duża choinka to duże prezenty. No jak przyniesiecie, to będą. Ja stawiam choinkę, a wy prezenty.